Serdecznie chciałbym Was zaprosić na naszą coroczną sesję misjologiczną i czuwanie Papieskiej Unii Misyjnej na Jasnej Górze. W sercu Kościoła w Polsce spotykamy się po to, aby ofiarować Matce Najświętszej wszystkie nasze plany, wszystko to, co będziemy czynić w zbliżającym się roku. Ta sesja misjologiczna i czuwanie Papieskiej Unii Misyjnej poświęcona jest tematyce Posłani w pokoju Chrystusa. Misjonarze, ewangelizatorzy i my, współpracownicy, animatorzy, ci, którzy serce swoje oddają dla ewangelizacji, niesiemy pokój Chrystusa. Serdecznie zapraszam Was na ciekawy wykład księdza profesora Marka Tatara, na wykład siostry dr Moniki Juszki, świadectwo brata zakonnego kombonianina, który posługuje na co dzień w Sudanie, w miejscu mocno naznaczonym sprawą wojny, konfliktu. Ale przede wszystkim zapraszam Was przed cudowny obraz do cudownej kaplicy na Jasnej Górze, gdzie będziemy wpatrywać się w oblicze pierwszej misjonarki. 27-28 listopada, Jasna Góra, Posłani w pokoju Chrystusa. Bądźcie z nami.